Jest super, jest super, więc o co ci chodzi? Startuje angielska Premier League, niemiecka Bundesliga, druga kolejka Ligue 1 z nowym zawodnikiem w składzie prawdopodobnie, sprowadzony z Barcelony, no i Polska Liga rozpędzona. Zaczynamy i my. Ten typ tak gra, 1x2. Zapraszam. Zaczynamy w Anglii. Watford, Aston Villa. Watford Beniaminek, Aston Villa osłabiona z utratą Jacka Grealisha. Watford jest takim zespołem, który mówi się, że jest za silny na Championship, za słaby na Premier League, ale tym razem siłą rozpędu meczu inauguracyjnego nie przegrają. 1x. Augsburg gegen Hoffenheim, czyli Liga Niemiecka, Die Bundesliga, Rafał Gikiewicz w bramce. Augsburg z aspiracjami. Hoffenheim solidny ligowiec. Augsburg tego meczu nie przegra. 1x. Mecz dwóch drużyn z dwoma głośnymi transferami. W PSG pewien Argentyńczyk z pewnego hiszpańskiego klubu z numerem 30 na koszulce. W RC Strasburg Karol Fila. Nie znam numeru, który nosi na koszulce, ale wiem, że prezentuje się dobrze. Czy Messi strzeli gola w tym meczu? To podstawowe pytanie. Uważam, że tak. Śląsk Wrocław, Górnik Łęczna. Łęcznianie będą jechali przez praktycznie całą Polskę na ten mecz. Pojadą i wrócą bez punktu. Faworyt nie zawiedzie. Śląsk wygra ten mecz. Wszystkie te propozycje możecie znaleźć na stronach PZBuka, używając hasła GABOR21. Jest gdzieś tutaj. Grajcie, typujcie, w końcu jest super, jest super. Więc o co ci chodzi? Jest super. Jest super.